Słuchajcie, bardzo się stresuję. Już niedługo zaczynam prowadzić wykład. E, tutaj za mną widać miejsca, na których niedługo zajmą miejsca moi słuchacze. E, z tyłu rozłożyłem swój sprzęt. E, widać tam laptopa, tablicę. E, przygotowuję się właśnie do poprowadzenia wykładu na temat Spring, e, Spring Containers, Factory Bean, e, Spring Context. E, no i zobaczymy właśnie, jak mi to wszystko pójdzie, więc niedługo Wam pokażę. Mamy już komplet osób. E, chodźmy się przywitać do naszej publiczności. Zobaczymy, kim są dzisiejsi słuchacze. Dzień dobry. Widzimy, tutaj jest skrzatognom norweski. Widać, że trzyma książkę Springa. Pewnie przyszedł po autograf. No ale autografy rozdaję po szkoleniu, więc teraz nie przedłużając, zapraszam na wykład. Ok, no to zaczynamy. Czym jest Bean Factory i Application Context? Zanim przejdziemy do wytłumaczenia tych dwóch pojęć, musimy się zaznajomić z podstawowym modułem Springa, jakim jest Core Container. Core Container. Core Container, jak sama nazwa wskazuje, jest korowym składnikiem Springa. I niezależnie, czy tworzymy aplikację webową, czy tworzymy aplikację standalone, czy tworzymy Spring, wykorzystujemy Spring Clouda, to zawsze podstawowym elementem, jaki jest dociągany, to jest Spring Core. Spring Core zawiera cztery podstawowe elementy. Jest to bean, pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest core. Trzecią rzeczą jest kontekst. I ostatnią rzeczą jest spell, czyli Spring Extension Language. Bean i Core tworzą taki byt, który się nazywa Bean Factory. Te dwa składniki dostarczają nam różnego rodzaju możliwości. Przede wszystkim jest to I O C, czyli Inversion of Control i Dependency Injection. Te elementy właśnie posiada w sobie Bean Factory. Oprócz tego mamy jeszcze kontekst i z kontekstu wychodzi nam coś takiego, co się nazywa Application Context. Trzeba pamiętać, że kontekst dziedziczy po beanie. Mamy dwa byty, Bean Factory i Application Context. Do czego to służy? Służy nam przede wszystkim to do I O C. Zarówno jedno i drugie, czyli Bean Factory i Application Context, tworzy nam tak zwany Spring I O C Container. Co to jest ten Spring I O C Container? Jest to nic innego jak miejsce, w ramach którego będziemy przechowywać beany. Bean, bean.
Pytanie, po co nam tylko przechowywać te beany i czym e, konkretnie te beany są? W klasycznym podejściu to programista jest zobligowany do tego, aby zarządzać obiektami. Czyli przykładowo, jak mamy klasę sender, to programista musi zainicjalizować tą klasę, musi ją zainstancjować i oczywiście zarządzać w całym cyklu życia oprogramowania. Czyli mając klasę sender, musimy stworzyć instancję sender s równa się new i to jest najważniejsze. Tutaj programista tworzy to z wykorzystaniem użycia słówka kluczowego new sender. Jeżeli konstruktor wymaga przekazania jakichś argumentów, to programista jest zobligowany do tego, aby te argumenty wówczas dostarczyć. Więc tą część, którą tutaj widzimy, może zrealizować za nas właśnie Spring Container. Spring Container utworzy za nas obiekty, będzie nimi zarządzał i przekazywał pomiędzy poszczególnymi klasami, jeżeli na przykład jedna klasa będzie wymagała do stworzenia innej klasy. Czyli przykładowo, jeżeli będziemy potrzebowali którejkolwiek z beana, bean to jest nic innego jak klasa Pojo, czyli w tym przypadku klasa Pojo, to może być klasa Pojo, sender, zarządzana przez kontekst Springa. Czyli jeżeli będziemy potrzebować jakąkolwiek klasę, w tym przypadku może być to sender, to wówczas tylko i wyłącznie mówimy Springowi: ej Spring, my potrzebujemy tej klasy w tym miejscu. A w którym momencie ten sender zostanie stworzony, w którym momencie zostanie zainicjalizowany, przekazany oraz usunięty w razie konieczności, to już nam do tego rybka. Za to odpowiada Spring I O C Container. I to jest właśnie e, piękne. Ale jak na dobrą sprawę działa ten Spring I O C Container? To jest nic innego jak Bean Factory. Już użyję innego markera, żeby to się nam odróżniło. Bean Factory. W pierwszej kolejności muszę krótko wytłumaczyć, jak w ogóle działa wzorzec Factory, ponieważ e, Bean Factory to jest nic innego jak implementacja wzorca Factory na potrzeby właśnie zarządzania poszczególnymi beanami. W bardzo uproszczonej wersji fabryka, wzorzec fabryka Factory działa w ten sposób, że mamy jakiegoś rodzaju obiekty. Mamy tutaj Factory, dostarczamy konfigurację, config. Tutaj się na dobrą sprawę mamy definicję, jak zostanie tworzony obiekt A, jak będzie tworzony obiekt B i wówczas na podstawie konfiguracji będzie tworzony poszczególny element, czy to A, czy to B. W bardzo uproszczonym modelu tak działa właśnie wzorzec Factory. Jeżeli chodzi o pełne wytłumaczenie wzorca Factory, robiłem o tym osobny livestream, dlatego też podlinkuję ten livestream dla osób, które będą zainteresowane wzorcem Factory. Jednak na ten moment wystarczy nam wiedzieć tylko i wyłącznie tyle. Odpowiada to tylko i wyłącznie za tworzenie obiektów na podstawie dostarczonej e, konfiguracji. Wówczas Bean Factory działa na bardzo podobnej zasadzie. Mamy nic innego jak Bean Factory, któremu musimy dostarczyć konfigurację. Dokładnie w ten sam sposób. Tylko uwaga, jeżeli chodzi o samą konfigurację, to Spring wymaga konfigurację w możliwych trzech sposobach. Pierwszą, pierwszym z nich to jest dostarczenie za pomocą adnotacji.
Czyli możemy adnotować poszczególne elementy i wówczas Spring będzie wiedział, o, skoro ta klasa jest adnotowana, no to na pewno będzie zaliczona do naszej konfiguracji. Kolejnym elementem jest bardzo stary, nielubiany X M L, więc jeżeli korzystamy ze starszej wersji Springa, no to właśnie tak to wyglądało, że wykorzystywaliśmy X M L-a. Od tego sposobu raczej się odchodzi, ponieważ jest on niepraktyczny, aczkolwiek warto o nim pamiętać, ponieważ starsze aplikacje, które są jeszcze utrzymywane w starszych wersjach Springa, na pewno wykorzystują X M L-a. Mamy adnotację, mamy X M L-a, a dodatkowo jeszcze mamy coś takiego, co się nazywa mm, klasa konfiguracyjna. Klasa konfiguracyjna to jest nic innego jak klasa, która właśnie zawiera zestaw tworzonych obiektów. Możemy sami definiować beany, możemy sami tworzyć nowe obiekty, a jak stworzymy te nowe obiekty, to Spring będzie już konkretnie nimi zarządzał. Często właśnie takie klasy oznacza się adnotacją configuration i wszystkie metody, które znajdują się, publiczne metody, które znajdują się właśnie w tej klasie, będą właśnie posiadały adnotację bean i wówczas znaczy to, że ten obiekt jest tworzony na potrzeby właśnie przechowywania go w Spring I O C Containera. Więc teraz tak, mamy Bean Factory, dostarczamy do tego konfigurację, a z drugiej strony musimy dostarczyć jeszcze obiekty POJO, czyli Plain Old Java Object. Oczywiście to nie muszą być koniecznie Plain Old Java Object, ponieważ możemy również pisać aplikacje Spring Bootowe czy Springowe nawet w innym języku opartym o J V M-ie, ale warto pamiętać, że to jest podstawowa klasa, czyli podstawowy szablon klasy, który nie ma ze Springiem na dobrą sprawę nic wspólnego. Ze Springiem będzie miało dopiero wspólne, kiedy właśnie połączone zostanie to z konfiguracją i Bean Factory zamieni to właśnie na Beana. Czyli Bean Factory bierze konfigurację, bierze POJO i na podstawie właśnie tych dwóch rzeczy będzie dostarczało nam beany. Bean A, Bean B. To, to co tutaj widzimy, ten fragment, ja go zaznaczę jeszcze na zielono, żeby to było bardziej czytelne. Tutaj, co widzimy zaznaczone na zielono, to jest właśnie nic innego jak Spring I O C Container. Tak? Czyli mamy w środku fabrykę, która odpowiada nam za tworzenie, na dobrą sprawę, za cały management, tak? Czyli musimy pamiętać, że mamy tutaj inicjalizowanie, instancjonowanie, usuwanie, całe zarządzanie beanami od początku życia aplikacji do samego końca. Bean Factory pobiera konfigurację, mamy trzy rodzaje konfiguracji, pobiera POJO i na podstawie tego tworzy nam konkretne beany i te beany są wówczas już zarządzane przez Spring I O C Container. To jest podstawowa implementacja Spring I O C Container, ale musimy pamiętać o tym, że mamy dwa rodzaje kontenerów. Pierwszym kontenerem to jest Spring Bean Factory Container, to jest pierwsza implementacja. Druga implementacja to jest Spring Application Context Container. I zarówno jedna działa dokładnie w ten sam sposób, druga działa dokładnie w ten sam sposób, ponieważ Application Context rozszerza Bean Factory.
Więc dostarcza on dokładnie to samo, co mamy w tym miejscu, a dodatkowo dostarcza nam dodatkowe ekstra feature'y. To jest ważna rzecz, ponieważ często się pojawia to na rozmowach kwalifikacyjnych, więc oznaczę tutaj taką buźką, żeby wiedzieć, żeby to umieć. Czym jest Bean Factory, a czym jest e, Application Context? Trzeba umieć odpowiedzieć na to pytanie. I to jest bardzo proste pytanie, ponieważ Application Context dziedziczy po Bean Factory, więc dostarcza dokładnie nam to samo, a dodatkowo dostarcza jeszcze ekstra feature'y i do tych ekstra feature'ów należy na przykład obsługa transakcji, obsługa I O P, obsługa I osiemnaście N, czyli obsługa tłumaczeń, dostęp do U R L-ów, dostęp do resursów, do plików i kilka dodatkowych jeszcze rzeczy. Ja te wszystkie rzeczy opiszę na blogu, tak samo przekażę jeszcze e, wszelkie rysunki, ponieważ tutaj może być średnio czytelnie, ale tutaj chodziło mi o zrobienie taką części e, wykładowej. Czyli mamy podstawową wiedzę, czym na dobrą sprawę jest Bean Factory, Application Context i jeszcze musimy pamiętać, skoro jesteśmy już przy tym temacie, czyli teraz tak, mamy Bean Factory, musimy pamiętać, że możemy sobie zrobić e, taki rysunek. Bean Factory podsumowujący, dzieli się nam ładnie, mamy dziedziczenie, a tutaj mamy implementację, czyli przerywanymi strzałkami. Pierwszą rzeczą mamy Application Context. Drugą rzeczą, jaką musimy wiedzieć, to jest X M L e, Bean Factory. Bean Factory. I zaznaczę jeszcze na zielono, że jedno jest właśnie kontenerem Springa i drugie może być kontenerem Springa. Możemy sobie wybrać oczywiście. Application Context dodatkowo dostarcza nam takie ekstra feature, o których mówiłem już wcześniej. I jeszcze warto pamiętać, że jest coś takiego, co się nazywa Web Application Context. Czyli mamy jeszcze jeden kontekst. Nie mamy tylko i wyłącznie jednego kontekstu w Springu. Mamy jeszcze Web Application Context i Web Application Context można potraktować jako specjalny kontekst, który służy nam za feature'y wszystkie związane z webem. Czyli jak tworzymy aplikację webową, no to oczywiście jeszcze oprócz tego, że mamy Application Context, to jeszcze powołujemy do życia Web Application Context i on służy nam za przechowywanie i zarządzanie beanami, które służą typowo do właśnie obsługi żądań. Więc musimy pamiętać, że Application Context dziedziczy po Bean Factory i później jeszcze może rozszerzać on Application Web Context. Więc mamy dwa kontenery i można się zastanawiać w takim razie, który kontener, który kontener wybrać, który kontener jest lepszy. Może się coś takiego pojawić na rozmowie kwalifikacyjnej oczywiście. Bardzo prawdopodobne, że może się pojawić, jakie mamy rodzaje kontekstów Springa, tak? Czyli mamy Application Context, mamy Web Application Context. Może się pojawić na rozmowie kwalifikacyjnej pytanie, jakie mamy rodzaje I O C kontenerów, no i czym one się różnią, który wybrać. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to będzie Application Context i to jest na dobrą sprawę zalecane przez dokumentację Springa do wykorzystania kontekst. Jeżeli tworzymy aplikację Spring Bootową, to domyślnie wykorzystywany jest Application Context. Oczywiście możemy również zdefiniować, skonfigurować Springa w ten sposób, żebyśmy wykorzystywali X M L Bean Factory. To jest zazwyczaj wykorzystywane w czystym Springu. W Spring Boocie z defaulta mamy Application Context, ale oczywiście można wymusić stosowanie X M L Bean Factory. Pytanie tylko i wyłącznie po co, skoro Application Context dostarcza nam znacznie większą możliwość feature'ów. Dzieje się tak, ponieważ jeżeli chodzi o X M L Bean Factory, to możliwe, że tworzymy jakiegoś rodzaju aplikacje, które wymagają nam zużycia jak najmniejszej ilości pamięci. A ciężko mi podać przykład, który na dzień dzisiejszy mógłby stanowić zastosowanie. Kiedyś to były aplety i rzeczywiście w apletach, jeżeli tworzyliśmy aplety, no to te kilka kilobitów robiło nam różnicę. Na dobrą sprawę, jeżeli teraz tworzymy aplikacje, które są osadzone na, na silnych maszynach i mamy naprawdę bardzo dobre sprzęty, to nie ma sensu naprawdę bawić się w X M L Bean Factory tylko i wyłącznie, żeby zaoszczędzić jakąś tam odrobinkę, odrobinkę zasobów sprzętowych. Dlatego też w większości przypadków zalecane i powinniśmy stosować zgodnie z dokumentacją, tak jak jest właśnie podawane na stronie Spring kropka I O, Application Context. Ok, tyle ode mnie. Jeżeli chodzi o to, co tutaj widzisz na tablicy, to na dobrą sprawę przedstawiłem Ci tylko i wyłącznie dokumentację, która znajduje się na Spring kropka I O. Podlinkuję ją pod tym materiałem wideo. Dodatkowo jeszcze wrzucę Ci artykuł po to, żebyś właśnie pamiętał, pamiętała, że jakie mamy rodzaje konfiguracji. To samo opisuję w swojej książce dotyczącej Spring Boota. Jakie mamy rodzaje konfiguracji, co jeszcze dostarcza nam Application Context oprócz tego, co dostarcza Bean Factory, to przeczytasz w moim artykule. No i oczywiście to, co jeszcze dostarczy nam Web Application Context. Ok, tyle ode mnie na dzisiaj. Będę wdzięczny za każdą łapkę w górę, oczywiście komentarz pod tym materiałem, czy Ci się podobało oraz co sądzisz o takim formacie. A także zachęcam Cię do obejrzenia innych moich materiałów, które pozostają na tym kanale, oczywiście na temat techniczny i życia w Norwegii. Tymczasem trzymaj się ciepło i pozdrawiam. Cześć!